Witam Państwa serdecznie w imieniu Okręgu Częstochowskiego Partii Razem. Dzisiaj mamy przyjemność gościć w progach naszego miasta pana posła Macieja Koniecznego, który już reprezentuje nas drugą kadencję w Sejmie RP, czyli już prawie 5 lat. W tej kadencji Sejmu pan Maciej Konieczny pełni zaszczytną funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych. Oprócz tego jest znany jako jeden z tych najaktywniejszych posłów, którzy się zajmują prawami pracowniczymi. Zajmuje się też oczywiście różnymi innymi dziedzinami, więc chciałbym Państwu dosłownie w kilku zdaniach opowiedzieć o swoich głównych punktach programu. Jak wiecie, jest on naszą jedynką na liście Lewicy w tym roku w województwie śląskim w wyborach zbliżających się do Parlamentu Europejskiego. Także 9 czerwca mieszkańcy województwa, również Częstochowy i naszego subregionu będą mogli na niego głosować. Myślę, że powiemy też parę słów o tych punktach, które są ważne dla nas, dla częstochowian, dla mieszkańców naszego okręgu również, w czym europoseł może nam pomóc, bo wiemy, że europoseł to jest taki polityk, który jest znany w regionie i dla subregionu także może pracować, na co bardzo zresztą liczymy. Oddaję Ci, Maćku, głos.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Ta kampania, nad czym ubolewamy, trochę mija pod znakiem takiej międzypartyjnej wojny, w którym jedni drugich oskarżają o to, że są rosyjskimi szpiegami. My odpowiadamy konkretem. Inne partie straszą tym, co złego może się wydarzyć. My mówimy o dobrych rzeczach, po które idziemy do Parlamentu Europejskiego. Mówimy o konkretnych, zielonych inwestycjach, które zmienią nasze życie na lepsze. Dlatego ja w tej kampanii mówię o trzech kluczowych sferach, w których będę chciał działać na rzecz ambitnych europejskich inwestycji. Mówię o inwestycjach w kolej, tak lokalną jak europejską, o inwestycjach w dostępne mieszkania na wynajem, które sprawią, że nie będziemy musieli wydawać na czynsz albo na ratę kredytu 3/4 naszej pensji. Mówię w końcu o inwestycjach w czystą, zieloną energetykę, w tym energetykę jądrową. I to jest nasze podejście do Europy, bo też coś takiego bardzo złego stało się w tej kampanii, że ton narzucają ci najbardziej z prawej. Konfederacja narzuca ton Prawu i Sprawiedliwości, Prawo i Sprawiedliwość narzuca ton Platformie Obywatelskiej i Lewica jako jedyna mówi rzecz oczywistą, że Europa jest Polsce potrzebna. Polska potrzebuje więcej Europy, a my na tej integracji europejskiej zyskujemy i będziemy zyskiwać. Jeżeli spojrzymy nawet lokalnie na inwestycje, które odbyły się dzięki środkom europejskim, to mamy trasę Katowice-Łódź, mamy inwestycje w tramwaje częstochowskie. I to są wszystko rzeczy, które wydarzyły się także dzięki europejskiemu wsparciu.
Ale my mówimy, że potrzebujemy takich inwestycji więcej i tak jak inwestowaliśmy w drogi, tak musimy inwestować w mieszkania, bo teraz tego w Polsce brakuje. Czy to w budowę nowych, dostępnych mieszkań na wynajem, czy też w odnawianie, remontowanie tych, które są w zasobach miejskich i które w tym momencie albo są w niskim standardzie, albo po prostu stoją puste. Zamiast dopłat dla banków i deweloperów, zamiast kolejnych niemądrych pomysłów, takich jak kredyt 0%, chcemy ambitnych inwestycji w budownictwo mieszkaniowe na wynajem, czy to europejskich środków, czy ze środków polskich. Tak jak zbudowaliśmy drogi z europejskich środków, tak możemy zbudować mieszkania. Kluczową rzeczą, która jeszcze w Europie niestety nie zadziałała tak, jak powinna, to jest kwestia europejskiej kolei. Bo strefa Schengen nie dotarła na kolej. Tak jak swobodnie poruszamy się samochodami, jeździmy sobie po Europie, to jak chcemy przemieścić się pociągiem z jednego kraju do drugiego, to nagle robi się problem z wszystkim, łącznie z wygodnym zakupem biletu w internecie. I my już jako Razem w regionie w tej kwestii działaliśmy i to skutecznie. Prowadziliśmy kampanię na rzecz przywrócenia zlikwidowanego lokalnego połączenia do Bohumina i to się udało. I to połączenie jest. Ale chcemy, żeby tak na poziomie lokalnym, jak na poziomie europejskim ta kolej zyskała prawdziwie europejski charakter. Jak spojrzymy na to, jak Chiny budują szybką kolej, to widzimy, jak bardzo zostajemy w tyle. My chcemy, żeby kolej stanowiła wygodną, dostępną, także cenową alternatywę dla samolotów. To jest ważne także z przyczyn klimatycznych, z przyczyn ekologicznych. Chcemy, żeby można było wsiąść sobie na dworcu w Częstochowie w pociąg nocny i obudzić się w Amsterdamie czy w Barcelonie. To naprawdę jest możliwe. To, że Europa tego nie robi i że to jest zaniedbane, to jest złe i to chcemy naprawić. Ale skoro jesteśmy już przy dworcu w Częstochowie, to powiem o nim, bo bardzo go lubię i chciałbym, żeby on nie tylko został utrzymany, ale służył mieszkańcom jako miejsce, nie tylko jako dworzec kolejowy, ale także jako miejsce spotkań, jako miejsce istotnych usług publicznych. Może tam być biblioteka, może tam być bardzo wiele rzeczy, z których mieszkańcy będą korzystali. To także jest architektoniczny przykład pewnej epoki i też coś ciekawy budynek i to też będzie łatwiej zrobić, jeżeli będziemy korzystali z europejskich środków. Więc Lewica jako jedyna mówi, że potrzebujemy więcej Europy, a nie mniej. Że potrzebujemy mądrej integracji, ale integracji, która będzie w polskim interesie i śląskim interesie, interesie województwa śląskiego. I tutaj ostatnia rzecz to jest kwestia energetyki. Województwo śląskie, jeżeli ma być zamożne, ma być bogate, ma się w nim żyć dobrze, to musi być oparte na przemyśle. Województwo śląskie potrzebuje nowoczesnego, zielonego przemysłu. I żeby tak się stało, to potrzebujemy także sensownej polityki przemysłowej na poziomie Unii Europejskiej i zielonej energii, tak z odnawialnych źródeł energii, jak i z atomu. Ale potrzebujemy także kogoś, kto rozumie, Że tego się nie da zrobić z dnia na dzień, że jeżeli polska gospodarka oparta jest w tym momencie w takim stopniu na węglu, to w 2 lata się tego nie zmieni, choćby się stanęło na głowie. I europejskie programy transformacji muszą być dostosowane do tej polskiej i śląskiej specyfiki. To nie może być tak, że polski nowoczesny przemysł, który już tutaj mamy w dużej mierze, przestanie być konkurencyjny ze względu na takie czy inne zasady obowiązujące w Unii Europejskiej, bo wtedy kolejne wybory wygra pan Jaki, albo pan Kowalski, albo pan Braun, albo ktoś, kto rozwali Europę i w ogóle wyrzuci całą zieloną transformację do kosza. Więc my mówimy uczciwie, od węgla trzeba odejść, potrzebujemy sprawiedliwej transformacji, która nie zostawi nikogo za burtą i która sprawi, że my na tym zyskamy, a nie stracimy. Zamiast zakazów i ograniczeń, ambitne zielone inwestycje. Zamiast straszenia, konkretne propozycje. Z tym Lewica idzie do wyborów.